Witam Cię serdecznie w 2015 roku. Na początku chciałbym Ci podziękować serdecznie za to, że tutaj jesteś i oglądasz ten film. Chciałbym Ci podziękować, że jesteś tutaj z nami i budujesz razem z nami swoją finansową przyszłość. Rok 2014 był to pierwszy rok działalności firmy, najtrudniejszy dla każdej firmy, ale nam nikt nie mówił, że będzie łatwo. W tym czasie wiele ciekawych rzeczy osiągnęliśmy. Zobacz jak wiele. Ponad 3150 współpracowników, wspaniałych ludzi, którzy dołączyli nas w kilka miesięcy. Pojawili się pierwsi niesamowici liderzy, osobistości, które chciałbym tutaj wymienić. Takie osobistości jak Tomasz Damian, Jerzy Buchowiak, Marcin Oniszczuk, państwo Daria i Dariusz Dzieszuk, pan Robert Jedliński, Marcin Prucnal, Aleksandra Grodka, Adam Bocheński, Marek Maciejewski oraz wielu, wielu innych, których nie jestem w stanie dzisiaj wymienić. Otrzymaliśmy niesamowite nagrody, za co jestem Wam wdzięczny. Pierwszą jest medal europejski za nasz produkt, drugą jest Złoty Orzeł Polskiej Przedsiębiorczości za oczywiście debiut roku. Przez ten rok przeprowadziliśmy ponad 100 szkoleń live w Polsce. W wielu miastach w Polsce byliśmy, byłem osobiście, był też nasz dyrektor do spraw sprzedaży Tomasz Juszczyk, były też osoby z działu wsparcia sprzedaży. Kilkadziesiąt szkoleń w formie webinarów, 4 duże seminaria, które prowadziliśmy oraz wielkie otwarcie na 600 osób. Co będzie w roku 2015? Będzie kontynuacja szybkiego wzrostu. Chcemy pomnożyć Twoje struktury, dzięki temu pomnożymy też Twoje dochody. Zorganizujemy kolejne szkolenia live wszędzie w całej Polsce, prezentację naszych produktów, prezentację naszego biznesu. Przeprowadzimy ponad 100 szkoleń webinarów oraz 5 dużych seminariów w Polsce, na których nauczymy Cię sprzedawać, nauczymy Cię zarządzać siecią sprzedaży, nauczymy Cię budować taki zespół i rekrutować. Ale też przede wszystkim pokażemy Ci nowe modele, nowe produkty, żebyś mógł zarabiać więcej w tym samym czasie. Zobacz, że napisali o nas takie media jak przede wszystkim Alter Biznes, Biznesmen.pl, Biznes Regionów, Kapitał Dolnośląski oraz wielu, wiele innych oraz wiele pojawiło się o nas też w internecie. Teraz, dzisiaj zaplanuj rok 2015, czyli weź kalendarz i wpisz sobie 12.01, 12 stycznia o godzinie 20 poprowadzę dla Ciebie webinar otwarciowy, na którym musisz być razem ze swoją grupą. O godzinie 20 w najbliższy poniedziałek będę czekał na Ciebie. Ale oprócz tego 31 stycznia mamy pierwsze seminarium zarządzania siecią sprzedaży. Poprowadzę je osobiście razem z naszym trenerem Bernardem Jastrzębskim. Co masz takiego robić? Po prostu działaj w 2015 roku. Pamiętaj, że czym więcej włożysz, tym więcej wyjmiesz. Dlatego już dzisiaj życzę Ci dużo, dużo, bardzo dużo samych wielkich sukcesów. Dziękuję, Daniel Kubach.